Rolnicy Podlasie to absolutny hit telewizji Fokus. Przez 3 sezony widzowie bardzo zżyli się z bohaterami serialu dokumentalnego. Co wiemy o najpopularniejszych przedstawicielach zawodu w Polsce? Jednym z ulubieńców publiczności jest Andrzej Onopiuk, który razem z ojcem prowadzi gospodarstwo w Plutyczach. Andrzej urodził się 13 km od Plutycz w Bielsku Podlaskim i nie wyobraża sobie mieszkania w mieście. Kocha pracę rolnika, a jego największe marzenia to belarka, łazienka i dziewczyna. Kolejność dowolna. Ojciec Andrzeja to 66-letni Gienek, który w gospodarstwie spędził całe życie. Odziedziczył je po ojcu, a ten po dziadku. Na swoich 50 hektarach hoduje m.in. około 40 sztuk bydła, a także 5 koni, gęsi, kury, kaczki i indyki. Kiedy Andrzej i Gienek akurat nie pracują, na nudę narzekać nie mogą. Niestety, odpowiadanie na liczne pisma z sądu i policji do najmilszych zajęć nie należy. Jak twierdzą, wszystko to fałszywe oskarżenia ze strony zawistnych sąsiadów. W rolnikach możemy podziwiać także sympatyczną Emilię Korolczuk, zakochaną w zwierzętach właścicielkę rancza Laszki, sołtyskę i youtuberkę. Zakochaną zresztą nie tylko w zwierzętach. Emilka jest w szczęśliwym związku ze swoim kumplem z dzieciństwa. Z Karolem chodziła do tej samej szkoły i bawiła się na podwórku. Potem ich drogi rozeszły się na lata. Dziś spodziewają się narodzin córeczki, która ma przyjść na świat w czerwcu. Podobno będzie miała na imię Laura. Rodzina powiększyła się niedawno także Natalii i Michałowi z Chaciek. Pochodząca z Suwałk bohaterka, którą poznaliśmy w drugim sezonie, mamą została w marcu. Młode małżeństwo także ma córeczkę, Lenkę. Trójką dzieci, a przy okazji jednym z najnowocześniejszych gospodarstw w serialu, mogą pochwalić się Monika i Tomek z Pokaniewa. Mają 350 krów, w tym 120 dojnych. Jak sobie radzą? Jeden robot sprząta oborę, drugi podgarnia zwierzętom paszę, a samozbierające naczepy działające z użyciem satelity ogarniają sianokosy. A?
U nas jest pełna komputeryzacja. U nas teraz więcej głową niż rękami trzeba robić.
I pomyśleć, że na samym początku Monika myła krowy płynem do naczyń. Właściciele gospodarstwa wszystkiego musieli nauczyć się sami, bo nikt nie chciał dzielić się z nimi wiedzą i doświadczeniem. Praca rolnika nie jest łatwa i nigdy nie wiadomo, jakie przyniesie plony. No, chyba że jest się akurat gwiazdą serialu Rolnicy Podlasie. Wtedy żniwa w postaci tysięcy widzów przed telewizorami są przy każdym odcinku.